Akurat była bramka e, na autostradzie i widziałem, że kosztuje e, ta autostrada tam czterdzieści tych ich waluty i jeden euro. Ciekawe, jak długo będzie ta autostrada. Ale to już jest jedna z główniejszych dróg w Macedonii. Także tutaj są autostrady płatne i... A ta jeden euro to chyba sześćdziesiąt parę, także... No ale nie było kantoru, żebym mógł wymienić te... Na te ich pieniążki. Pieniądze. Okej, jadę, bo muszę się skupić na drodze. Miejscowość Tetowo. Zatrzymuję? Nie. A, siemanko, ja już wjechałem pod górę. Oczywiście bateria padła, czy kamera się nie włączyła, ale był tak kurwa ruch. Szkoda, że kurwa to się nie nagrało. Ale było mega. Przejechać przez tę miejscowość, to kurwa nie ma świateł, nie ma nic. Kurwa. Jest, jest tego. Są emocje. Ale co? Ja tu sobie zjadę na panoramę. Taka jest na panoramę i stamtąd nagram film albo zrobię sobie zdjęcia. I potem będę zjeżdżał w dół z powrotem do miasta. Tivarno, czy kurwa, zapominam nazwy. Jedno miasto za drugim lecę. <laughs> Ale Tivarno chyba to miasto się nazywa. Widać tam w dole. Ale no to już jesteśmy tak wysoko, że te domki są naprawdę małe. A tam jest świetny taki, kurwa jak to nazwać, taki parapet, na którym e, można zaparkować auto, motocykl i tam, tam po prostu stanę i, i, i No i porobię foty, nie? Ale mega jest, kurwa. Byłem ten kościółek zobaczyć. Nie kościółek, tylko ten monastyr. To jest zajebisty. Ten co ma takie jakby z kart ułożony jest, tylko <laughs> jak chcecie takie coś robić, to tego. Zajebiście to wygląda. To lepiej te kurwa klikajcie dokładne współrzędne, to kurwa nie macie, nie możecie błądzić po tym mieście, bo to jest kurwa normalnie. Ja, ja miałem zajebiście dobrze wgrane współrzędne, bo jeszcze sobie z Google yy, sprawdziłem i trafiłem bez trudu. Ale weźcie kurwa naprawdę porządne współrzędne kurwa. I nie wypinać się, zachować, zachować pokorę w ruchu drogowym, nie denerwować się i dopasować się pod innych. A jak nie jesteś pewny, to lepiej stój, a nie kurwa jedź. Taka jest zasada. Taką, takie ja przyjąłem zasady, kurwa. Może wy znajdziecie lepsze. Piękna jest panorama tego miasta. Okej. Co ty robisz? Ta babka w bagażniku kurwa siedzi? <laughs> Kurwa. No właśnie, to jest to, że trzeba jechać w dużej odległości od auta i kurwa tą drogą co on jedzie. No właśnie. Można się kurwa zdziwić. Ja mam tak wysoko zawieszony motocykl, tylko trochę za miękkie to zawieszenie mam, stwierdziłem. Na te dziury. I Aha. No to jest, jesteśmy trochę niżej. Już to zdecydowanie lepiej wygląda. O, widzicie, nawet tu są dwa autka. Ja ten... Ja jechałem pod górę. To w sumie żadnego auta nie było. O, to nawet na randki sobie przychodzą. A owce wpierdalają. Proszę. <coughs> Wszystko jedzą. O! Że nie mam co im dać. To kurwa nie wie gdzie jest. Pięknie.